Siemaneczko, siemaneczko, jak widzicie, ja znów na autostradzie, ale dzisiaj prywatnie, prywatnym autem i prywatnie. A mianowicie jest sobota, 7 rano, ale słoneczko pięknie daje. <laughs> 7 rano i lecę sobie do Londynu, do tych Brytyjczyków synów, jak to śpiewał Witek, człowiek, nie, muzyk z ulicy. Witek, muzyk ulicy. No, ale jadę do Londynu na wymianę oleju. Na wymianę oleju w skrzyni biegów. Z racji, że mam taką skrzynię biegów, jaką mam i nie dam rady sobie tego sam zrobić pod domem. Znaczy może i bym to zrobił, ale rzeźba by była, ja nie lubię tak rzeźbić. Ile mogę zrobić, tyle zrobię samemu. A gdzie trzeba, to trzeba oddać już do wyspecjalizowanego warsztatu. No i dlatego jadę aż do Londynu, nie? Jadę do Londynu, tam będę na 8:30. Warsztat jest czynny od 9, ale pan mnie prosi, żeby przyjechać troszeczkę wcześniej, żeby skrzynia sobie troszkę ostygła, żeby mogli pracować normalnie. Dlaczego aż jadę do Londynu i akurat oddaję do warsztatu? Oddaję do warsztatu, bo ta skrzynia S-Tronic, model dokładny jest 0CK, ona ma wewnętrzne dwa filtry oleju, których producent podaje, że się ich nie wymienia. Ale to tylko producent tak podaje, bo jest przyciśnięty moim zdaniem i innych zdań też normami Unii Europejskiej, że w ogóle, żeby nie wymieniać tego oleju. Znaczy nie, tutaj chociaż jest co 60 tysięcy kilometrów, ale że filtrów się nie wymienia i ten. Bo tu, żeby wymienić filtry, to trzeba wyciągnąć całą mechatronikę. No i jest troszeczkę zabawy przy tym, więc stwierdziłem, że już sobie odpuszczę to. No i pojadę sobie do warsztatu, dadzą gwarancję. A dlaczego aż do Londynu? Kolega mi dał namiar, Sebastian.
Pozdrawiam. Jego tata tam robił też już skrzynię biegów i był zadowolony. Na Google też ma bardzo fajne opinie. No i jak z gościem wstępnie rozmawiałem przez telefon, to mi powiedział, że wie, ile tam jest roboty, że on bierze i robi zdjęcia podczas wymiany tego oleju, jak to mechatronika jest wyciągnięta, nagrywa filmiki z autem, z numerem rejestracyjnym, że to zrobione i w ogóle, także tak sumiennie się wydaje na wstępnie. Zobaczymy, jak będzie na miejscu to wszystko, jak to wszystko będzie się odbywać. No i umówiłem się z panem, tak, że mechanikiem, że po prostu tam przyjadę i będę mógł, że ja jestem z daleka, że tak powiem. To powiedział, że zostanę sobie tam i będę mógł patrzeć, jak oni to robią. I w ogóle, żebym był pewny i ten. Oczywiście nie będę cały czas im patrzył na ręce, bo to nie ma sensu, mija się z celem. Ale po prostu ja tylko będę chciał, żeby zobaczyć, że są wkładane nowe filtry. Nowe filtry i zalane świeżym olejem i to mi wystarcza, nie? Będę mógł spać spokojnie przez następne 60 tysięcy kilometrów. Oby, nie? No i tak to pokrótce. Dobra, lecę. Myślę, że będę w miarę na czas i co? No i do później. Coś tam jeszcze na warsztacie też nagram, nie?
Następnie jedź w lewo i jedź A3N.
No jak widzieliście, bardzo ładnie to chłopaki zrobili. Pokazali, że wymieniają te filtry, że to nie jest tylko wymiana oleju. Rozkręcone zostało wszystko. Mechatronika wyjęta. Perfekto. Nawet powiem teraz, nie szarpało mi wcześniej żadnymi biegami, ani nic się nie działo z tym autem, ale wystarczyło, że delikatnie jak nacisłem na hamulec, to auto stało. Delikatnie. Teraz jak mam delikatnie na hamulcu, to czuć, że to auto chce ciągnąć już. Także jednak jest poprawa i wydaje mi się, ale to tylko wydaje mi się, że jednak jeszcze delikatniej zmienia te biegi. Także no bardzo ładnie to zrobili, wyczyścili, że tak powiem, tą miskę po całej naprawie, znaczy naprawie, po całym serwisie wymiany tych filtrów i oleju, to ładnie skrzynię wymyli, Tym płynem do mycia hamulców wydmuchali wszystko do suchego i ten. Także no jestem zadowolony, bardzo ładnie to zrobili. Także polecam. Jak ktoś tu w UK siedzi czy coś, to co? To link zostawię w komentarzu, przypnę do filmu pineskę, gdzie ten warsztat jest, jak się nazywa, bo fajnie, godne polecenia.